Okej, ludziska, więc witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kirox. Słuchajcie, znajdujemy się na serwerze jaśmc kropka p l. Będziemy sobie grali Skywars, jest ze mną dzisiaj Wolnar.
Cześć, smutno mi, wiesz?
Dlaczego ci, Wolnarze, smutno jest, powiedz mi?
Bo brzuch mnie boli. Nie gniewasz się, no nie? Słyszałem, że chciałeś włosy na żel postawić.
Yy... I jest ze mną oczywiście tutaj Paweł, pawz kropka p l.
No.
Cześć, Pawle.
A mi nie jest dzisiaj smutno, ja dostałem dobrą ocenę z matematyki dwa na dziesięć.
A z Przyry?
Tak więc z, z przyry nie nauczyłem się, ale cicho, jeszcze nikt nie wie.
Tylko nie mów dla mamy, bo cię karę da na komputer. Także co, ludziska, będziemy sobie grali Skywarsy, widzimy się na pierwszej tutaj arenyce. Wolnar, jestem obok ciebie!
Pozdrówcie.
Pożyczysz mi swoje bokserki?
Nie.
Please!
Nie.
No na głowę chcę założyć, stary!
Nie.
Jak to nie?
No nie, masz już ten żel. Jeszcze chcesz coś jeszcze?
Co?
Ale dostajesz żel taki prosto od serca, prosto z jelita grubego. <laughs>
What?
Niedaleko pata jelito od serca.
<laughs>
<laughs> What the fuck?
Jezus.
Najnowsze przysłowie po prostu. <laughs> Ej, ja też, nie, nie, nie zabijaj.
Także ludzie, bierzemy tutaj szybko. Ludzie, w ogóle jakie macie itemki? Jakie macie itemki, powiedzcie mi?
Stary,
Lepsze niż ty.
Idę na środek, idę na środek.
bał, bałbyś się. Nie, nie idź tu.
Yy, życzcie mi szczęścia po prostu, ja mam takie szczęście.
Nie idź tu.
Jesteś jeden v dwa.
<gasps> Okej?
Już zginął.
Okay? Prawie. Gdzie ty jesteś?
A nie, Wolnar, to
What the fuck?
Ej, nie strasz mnie!
ty! Nie, Wolnar! <laughs>
Jezu, już się, już byś dostał w zęby.
Jezu, nie straszcie mnie!
Ja, ja tak pierwsze, patrzę,
Już byś dostał.
Już byś się pożygał z tego wszystkiego.
pierwszy. <laughs> Pierwsze spojrzałem na E Q, o mój Boże, przegrałem. Potem patrzę, Wolnar, o mój Boże.
Jezus Maria Wolnar.
Sky, Skywarsy, y, Skyblocka.
Ej, cii, chłopaki, chłopaki, macie sprzyry?
No.
Tak, tu masz.
Dzięki.
Ciąga, szybko. Facetka nie patrzy.
A, ty trollu, ty trollu, ty mały, ty umrzyj.
To ty jesteś? Fuck! Jest, zabiłem go! Ładnie, pięknie, Wolnar, dobre zagranie tutaj.
Ej, ty dupku, masz przesrane. On był mój.
Co?
On był mój.
Odesłanie do początku filmu. Masz przesrane. Hehehe.
<laughs> Dosłownie.
<laughs> No dosłownie, stary.
Chamska adnotacja.
No dobra, to dawaj, robimy. To czekaj, ja postawię crafting.
No to chodźcie, ludzie, zrobimy sobie pełnego skyblocka. Yy, Wol... Boże, Wolnar.
Poczekaj, uważajcie.
<clears throat> Paweł.
Dobra, tu postawiłem, tu
Uważaj tutaj.
Dobra.
Lawa się robi tutaj, a tutaj się rozbijało lód.
postawiłem ten.
Szybko, szybko, szybko!
Jest, dobra.
Działa? Czekaj, mam kilof, mam kilof, czekaj, daj, ja będę kopał.
Ja też mam.
Ja jestem murzynem, jestem małpą.
Dobra, to jedę tam sprawdzić na dół, czy przypadkiem nic nie
Dajcie. Dajcie mi.
Dobra.
spada stamtąd.
O, ej, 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 ej. Zara obsydian będzie, kurde.
Spieprzyłeś.
Ale wy jesteście słabi.
Ej, czekaj. Ty, działa!
O, działa.
Ej, nie, nie, nie! Ktoś to zrobił! No popsuliście
Obsydian? What the
<laughs>
wszystko!
fuck? Ej.
Popsuliście całe... No i nie, dobra, idę, cześć.
Ej, ktoś jest na górze. Nie chcę was martwić, ale ktoś tam sobie siedzi.
To pewnie Bóg.
Nie, to nie jest Bóg.
Oj, tu dwóch ich jest!
Tam są dwie osoby.
Idę, ja będę, ja ich wezmę od spodu.
Chodź, Wolnar, dawaj, dawaj, bijemy kolanami na ryj, to po prostu będzie szybkie zagranie.
Biję od spodu.
Szybki numerek, stary, i robimy to.
Biję ich od spodu. Ja biję, patrz, plecy, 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 plecy.
O fuck! Ej, tu... Dobra, padł, padł? Nie, nie padł.
Nie, spadł.
Spadł! Dawaj go. Dobrze, ładnie, pięknie, Wolnar.
Dobra, leży. Jeden jest, okej, okej.
Dobre zagranie, dwa na dziesięć, stary.
Dzięki.
Ja, ja, o, daj mi, daj mi, stary.
No to leży, ej, nie mam.
Klatę. Gdzie jesteś?
Na dole, tu gdzie go zabiliśmy, no.
A tutaj na dole.
Ej, tu było, ej, tu ich było dwóch.
Spoczko, biorę.
Gdzie jest drugi?
Haha, ulotnił się. Wyparował.
Aha, e, ogólnie nie chcę się przyznać, ale to, to ja wam zepsułem go, generator.
Płynął.
To ty popsułeś generator, Paweł?
<laughs> Tak, to byłem ja. Już nie, już nas...
Dostaniesz karę. Nie będziesz mógł grać na komputerze, kurde.
Dobra, J P całe życie.
J P całe życie.
Nie, ja...
Ej, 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 bije mnie.
Gdzie jesteś? Wolna...
Dobra, nieważne. Z zabiłem go.
Dobrze, pięknie, stary, dobrze, żeś to zrobił. Czyli zostało nam właściwie dwóch. Dwóch zostało, tak? Tak, dobrze, dwóch.
Dobra, gdzie, gdzie oni są?
Dobra, w takim razie ja się tepam perłą, tylko jeszcze nie wiem gdzie.
A to ty jesteś, ty, Wolnar?
Ja nie wiem, ja, ej, gdzie oni są?
Właśnie ja nie mam bladego pojęcia.
Jednego widzę tam, jest taka wieża, taka wieża. Dubek, chodź patrz gdzie ja.
Nie dupek.
Dupek, dupek, małpek, małpek, małpek?
Ja ci zaraz... Ja ci zaraz dam dupek. Dupek? Dupek dwa dwa jeden.
Nie trafię, nie trafię perłą.
To...
Oszukaństwo, złodziejstwo.
Ej, to nie mogę trafić, what the fuck. Ej, trafiłem!
Królestwo.
LOL!
Chodź teraz.
LOL! Ej, patrzcie,
Oho, klepie się.
O, fajnie, brawo.
patrzcie co ja zrobię, patrzcie.
Dobrze, dobrze spadłeś, dwa na dziesięć ci daję.
Ja ci zaraz dam dwa na dziesięć, stary.
Małpa się klepie. O, ostre plejsy.
Małpa się klepie.
Trzymajcie za mnie kciuki, Wolnar, ty nie możesz.
Wszyscy obserwujcie, jak małpa się bije.
Dobra.
Wolnar dalej. Odrosły ci kciuki. Ale to, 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 be, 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 be. Pomóżcie!
Dobra.
Spadłem.
Patrzcie, co ja tutaj robię!
Dobra już, no.
Wolnar!
Ej, no nie, no pogięło cię.
I to sorry, no przypadkiem, wybacz mi to.
Weź ty się w łeb puknij.
Kupię ci tysiąc subów.
Dobra. Pokaż mi tylko palcem, w którym stro- w którą stronę.
Ale... A może ty pokażesz palcem?
Idzie górą.
<laughs> Jaki dowcipniś. Gdzie górą? No chodź tu, gnoju.
Nie wiem, czy to...
Uważajcie, ma lawę w ręce.
O!
Już nie ma, bo nie żyje.
Ale żeś to zrobił! Dobra. Wol...
Sorry.
Wolnar!
Małpa, sorry.
O nie, ty gnoju, nie, masz za, masz za dużo subów, wie, ty masz więcej subów! <laughs> Wygrałem!
What the fuck?
Wygrałem! Ja, słuchaj stary, zazwyczaj tak było, że kto miał więcej subów, ten wygrywał, a teraz jest na odwrót, ja mam najmniej z wszystkich subów i wygrywam, wy jesteście gnojami.
What the fuck? Dobra.
P- pluję na was!
Wybaczam ci. O ty śmieciu.
Ej, przepraszam, przepraszam.
Ej, no i teraz oko mnie boli, bo trafiłem.
Fokus na Wolnara.
O ty śmieciu.
Ja ninja wziąłem chyba. Dobra, spadłem.
Ja, ja wziąłem, ja, ja...
Aha, ja zapomniałem wziąć jakąś klasę. No dobra, dwa na dziesięć.
No to Paweł, gratulacje dwa na dziesięć.
Ja zostaję tutaj.
Ej, ej, bo ja generalnie
Ja.
No słucham.
to... Dobra, nieważne, nie było tematu.
No, co? Nie, mów, mów! Nie, no dobra.
Nie, nie, wiesz, nie, nie będę wam przerywał tej jakże romantycznej chwili.
Dobrze. Romantycznej powiadasz.
Dobra, ja mam hełmik. Wypadło, że ty umierasz.
Ale ja mu wbiłem kolanami na ryj, zniszczyłem jego w ogóle marzenia.
No nie, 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 zablokowałem się.
Czy gdzie tu ty jesteś? Ej, to jakiś wiwat, dobra, wbijam do niego.
Bijam na beat.
Ej, spróbuję ci go trochę podbić.
Dobra, zabiłem, patrz, patrzcie, już dwóch
Wolnar!
Nie, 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 nie.
zabiłem, to się nazywa skill. Ma się tego skilla, nie?
Jest Wolnar!
O Jezu Chryste, dzięki ci, Paw.
Teamplay O P.
Jesteś normalnie mega,
Paw.
Ej, jaki paw, szybko.
kocham cię.
Eee, no, we.
Szybkar.
Kocham cię.
<laughs> Wolnar, ty, ty jesteś na środku, bo nie wiem.
Nie.
No, a kto inny? Ja tu, stary, mam ostre place'y kręcić.
No właśnie nie widzę. Masz, masz czapkę założoną, nie widzę twoich grubych brwi.
Weź mnie pocałuj, wiesz gdzie? Gdzie ty jesteś?
Wielito.
To ci zaraz pokażę. Patrz.
No. No nie, ale stary.
Tam, całuj. Nie, nie ma. Teraz to nie mów mi stary, bo ja nie jestem stary. Ej, ktoś tu jest.
To ja. <laughs>
To Paw.
Już byś dostał w zęby.
Ej, a co z moim pięknym ogonem?
Weź, wal się.
Patrzcie, tutaj się buduje do was, buduje się do was typek, uważajcie tutaj.
Nie ma.
Gdzie? Z której strony?
Gdzie on jest?
Tutaj,
Ten,
Gdzie, gdzie?
ludzie.
Gdzie on jest?
który to dubek?
Dostanie.
Tutaj na górze jest. Ja w niego nie...
No chodź tu, małe helcie.
Trafiłem! Spadł?
No nie!
Jest! Tak się niszczy typów.
Nie.
Tak się po prostu niszczy, jestem naj... Czy on spadł? Nie, on nie spadł!
Ej, what the fuck?
<laughs> Patrz!
Nie, nie spadł!
Weź bij go, nie mnie! Paw! Ty normalnie, ale nie wierzę w ciebie.
Kurde, ludzi porobiłem.
Nie wierzę w ciebie, what the fuck?
Ło! Wybił was dwóch! <laughs> O Boże, co, co za zera!
Bo mnie Paw bił, czaisz bazę?
Ej, bo miałem wrażenie, że spadłeś mi z góry, ale...
Co za zera, patrzcie! Tak się jego niszczy.
<laughs>
Ej, what the fuck? Ty gimbusie.
Ty, o, już, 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 Wolnar.
Ej, a ja nawet nie jestem z gimnazjum, wiesz co?
No i co z tego? Zabiłeś mnie.
<laughs> Zabiłeś mnie.
Nie, nie mam killa.
Nie, nie wierzę, ej, nie wierzę w ciebie.
Nie mam killa, spoko.
Patrzcie, co ja tutaj będę robił, będę niszczył przeciwników, będę wlatywał kolanami na ryj.
<laughs> Ej.
Wy nie wiecie, co tu w ogóle będzie się
Ej,
Ty, ty nie wiesz, jak,
działo.
Wolnar, ale ja miałem wrażenie, że ty jesteś po mojej prawej stronie.
jak się leci.
I jak zobaczyłem, że ktoś spadł, to od razu automatycznie zacząłem go bić i tak potem zobaczyłem.
Pamiętajcie, drodzy widzowie, motto na dzień dzisiejszy. Wolnar mistrzem, Wolnar panem, zawsze będę jego fanem.
What?
Powtórz. <laughs>
Dobra, Wolnar, popatrz, tutaj jest jeden versus dwa, właściwie ja jestem sam, jestem zwykłą, biedną tutaj, biedną, <clears throat> bo hajs mi się nie zgadza, małpką tutaj na ręce, ludzie, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki.
No zaraz, zaraz będziecie gość... Patrz, możesz gościa zrzucić. Za tobą, za tobą!
Gdzie, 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 gdzie?
Za tobą, no tam jest, no to...
A to tutaj jest, fuck, stary, patrzcie, co ja mu zrobię. Patrz, uda się, uda się, uda się, czy uda się?
Mhm.
Nie traf, nie ma opcji.
No, dlaczego, no patrzcie, no, ty.
What the fuck? Ej, nie, nie wiem.
O, jest, tak.
Jest!
O, jaki fart.
Nie wierzyliście we mnie, wy...
Dobra, gdzie jest tamten?
G G.
Pluję na was.
Dobra, tamten jest tam. Patrz, tamten jest tam.
Pluję na was. Dobra perła.
dwa na dziesięć.
Jedziesz, ostro, ostre klepy.
O fuck, nie, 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 muszę wygrać.
No.
Ej, nie wygram. Nie wygram, nie wierzę w siebie, patrz.
Jak gość będzie inteligentny, to ci zaklepie wodę.
Nie, spokojnie, on ci teraz tylko... No właśnie nie jest inteligentny.
<laughs> Nie jest inteligentny.
Patrz, wygram!
<laughs>
Nie! Fuck! Jest!
Jest!
<laughs> What the
Jest!
Jest!
fuck?
Pier...
Ale pisk! Pisk jak dziewczynka mała.
Pierwszy spadł.
Congratulations.
Ej, wy, chyba pisze, chyba sześciu zabiłem.
Congratulations.
Jak się nie mylę. Ale jestem dobry. Nie, naprawdę. Ej, spójrz, sp Wolnar, gdzie jesteś? Spójrz w moje... No, nie uciekaj, spójrz w moje oczy. Fuck. Spójrz w moje... O, Wolnar.
Gdzie jesteś?
Wolnar, spójrz, spójrz w moje oczy.
No dobra, no to stój w miejscu.
No. Wolnar.
No.
Yy, tak?
Masz zeza.
<laughs>
<laughs>
To bolało.
What the fuck?
Moje serce.
Ej, stary, wiesz jak mnie to bolało, jak mi kazałeś patrzeć w oczy, ej, nie mogłem tak oczu skrzyżować?
<laughs>
What the fuck? Co, co ty mi mówisz o bólu?
Dobra, spadamy sobie tutaj na dół, Wolnar, tutaj. Gdzie ty jesteś, Wolnar? Powiedz mi.
Wolnar to cioj.
Ty jesteś obok mnie, a tu Pawz jest chyba, tak? Jest, jesteście obok mnie, ludzie, jesteście pomiędzy,
Tak,
Ej, ktoś mnie...
pomiędzy mną.
jesteś dokładnie między nami.
Ej, ktoś mnie już hejtuje.
Czy ja jestem pomiędzy wami? O tak powiem.
No, ja bym go zbanował na twoim miejscu, Wolnar. Tu ostre, ostre bany.
No Wolnar banuj już, stary.
Ej. Czemu mnie ludzie hejtują?
No bo...
No bo...
Stary, to, to jest normalne, no.
To ja, ej.
Masz duże brwi, masz bardzo grube brwi, których ja ci mega zazdroszczę.
Je, jestem, jestem, jestem seksowny i mam dużo widzów na YouTubie i mam super dziewczynę, która mnie zdradza.
To wszystko przez to.
<laughs> Która mnie zdradza.
Jest pięknie. <laughs> Jest pięknie.
Jest dobrze tutaj.
Dobrze jest. Do, do.
Dzień dobry.
Boże, Paweł! Jezus Maria, Paweł, jak mnie wystraszyłeś.
On, on chce kiedyś w zęby dostać i się zdziwić.
No tak, no.
I się obsmarkać.
No e... Ej, widzę, że przyszedłem tutaj, nie? I ja tu jestem nielubiany w tym filmie.
Okej.
Ja... Nie, ja chyba zaraz stąd wychodzę.
Jezu, Wolnar!
To nie ma sensu.
Czego chcesz?
Wy mnie straszycie swoją, kurde, tutaj obecnością.
A, idź się lecz.
No, po powinienem zacząć.
<laughs> A, idź się lecz.
<laughs> No, a kto ma być?
Wolnar, dam ci szczały, dam ci szczały, będziesz szczelać.
A bo ty, ty jesteś na górze.
A po co mi szczoły?
Bo mam szczoły.
Kto ma łuk? Kto ma łuk? Jestem naprawdę bardzo zawodowym tutaj
Ja mam łuk.
On ma łuk, dam mu szczoły.
snajperem.
Giń!
Masz tu trochę szczołów. Będziesz naszym najlepszym łucznikiem na świecie.
Ona nie chce. On, ona nie, ona nie chce zginąć.
Żabij ją, żabij!
Ej, weźcie, odkopcie mnie, panowie. Nie!
No nie, co za, co za brzydal mnie tu kle...
Wolnar.
Jezu Chryste, ale byś dostał w zęby.
Ała!
No ej, już chcesz kogoś bić, tak? Nie, nie padłeś, Wolnar, jak ty mogłeś paść?
Wolnar nau- ale nauczył się latać.
Perła nie, nie doskocz doleciała.
Ej, Paweł, Pa, Paws, Paws, zostaliśmy sami.
Słucham, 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 Kiro.
I to...
Nie, jeszcze został jeden.
No, ej, popsułeś wszystko, to miała być romantyczna chwila.
Ed, on to tam wie.
Mhm. Z żelem na włosach.
Patrzcie, tak się rzuca perłę, stary. Dobra, pierwszy czy padł?
Ale zobacz, widziałeś, że ją zmyliłem? To było wszystko dlatego, żeby ją zmylić.
Ej, to kurde, nie trafiłem perłą.
Ciota.
Ciota?
What the fuck?
<laughs>
Dobra. Już.
Wygrałem! Paweł, jesteś zerem.
Dzięki.
Nie ma za co. To tak po imieniu, wiesz.
A i tak mam, a i tak zdobyłem więcej końców niż ty.
Stary, takie coś się ma w genach, ja...
No nie, bo on dostał jeszcze dwadzieścia za ten, za wygraną.
ja.
Gimbusie.
Także słuchajcie, ludziska, był ze mną tutaj Paweł, był ze mną Wolnar. Cześć.
What the fuck, jak on tu wlazł?
Cześć.
<laughs> What the fuck?
Ja nie wiem. Także ludziska, graliśmy sobie tutaj dzisiaj Skywars na serwerze jaśmc kropka p l, na który was serdecznie tutaj zapraszam. Zapraszam, słuchajcie, na kanał Pawsa, na kanał Wolnara. Także co mogę powiedzieć? Dziękuję za każdą łapkę, dziękuję za każdy komentarz oddany pod tym filmem. Trzymajcie się ciepło. Cześć Wolnar, cześć Pawz.
Panda, panda.
Cześć.
Pan da, a ja nie dam.
To się wal.
Aha, aha, stay alive.